Dzisiaj niespodzianka, surfujący bielik. Nigdy czegoś takiego nie widziałem. Jak pytałem znajomych, to też nigdy nikt nie miał takiej obserwacji. Bielik bawi się na wietrze patykiem. Raz jednym, raz drugim, ale sama zabawa jest niezwykła, ponieważ do tej pory nigdy nie widziałem ptaka, który bawiłby się czymkolwiek. To znaczy były takie zachowania, ale nie były jednoznaczne. Natomiast tutaj widać wyraźnie, że to jest zabawa, że to jest chęć sprawienia sobie przyjemności, poczucia wiatru w skrzydłach i pobawienia się zabawką, no, taką, jaką akurat znalazł. Bielik wyraźnie bawił się patykiem i zachowywał się jak surfer gdzieś na fali, który łapie patyk szponami, a jednocześnie rozkłada skrzydła, a silny sztormowy wiatr unosi go do góry.